Święta nad świętymi, świętsza od wszystkich aniołów, święta od swego początku, jedyna, niezwykła, błogosławiona, pełna majestatu Boga, Bożego życia, niewolnica Pańska, która we wszystkim pełni wolę Boga, najdoskonalsza, ufna do końca, trwała, mocna, niezmienna, całkowicie stopiona z łaskami Boga, najpiękniejsza. Przed nią drżą demony, ona zmiażdży szatanowi głowę. Matka, której nigdy sam Pan Bóg niczego nie odmawia, która podtrzymuje ramię swego Syna nad grzechami świata. Niewiasta, która została matką swojego Stworzyciela, w sercu której nie ma nawet okruszka niewierności. Tak cicha i pokorna, że nawet Pan Jezus na jej prośbę mówił o sobie Syn Człowieczy, a nie Syn Przenajświętszej Panny. A my wciąż nienasyceni, bo świat nie może zaspokoić naszego głodu i pragnienia. Pan Bóg więc dał nam matkę, a matka swoje dzieci nie zostawia bez pokarmu i jak nikt inny zna drogę do chleba życia wiecznego. Jest bowiem najpewniejszą drogą, która prowadzi na drogę Boga. Tylko ona zna jak nikt inny swojego Syna. Ona była pierwszym tabernakulum. Ona go wychowywała, karmiła, uczyła chodzić, patrzeć na świat. Uczyła go mówić, a nawet ona, istota ludzka, uczyła Boga, jak ma się modlić.
A kiedy pod krzyżem stała, a jej serce przebite koroną cierniową krzyżowane było razem z sercem jej syna, on ją zapytał, czy będzie matką tych wszystkich łotrów, którzy go krzyżują? Czy będzie się nimi opiekować, tak jak nim czule całe życie się opiekowała? Czy będzie nas, podłe dzieci, kochać, tak jak jego doskonałego syna kochała? I znów powiedziała fiat. Niech mi się stanie według woli Boga. Matka Boża powiedziała świętej Brygidzie, że kiedy mój syn cierpiał, czułam, jakby moje serce cierpiało. Kiedy mój syn był biczowany, przebijany, również moje serce było biczowane i przebijane. Dlatego odważam się śmiało powiedzieć, że jego ból był moim bólem, jego serce było moim sercem. Jak Adam i Ewa sprzedali świat za jedno jabłko, tak my, mój syn i ja, odkupiliśmy świat jakby jednym sercem. Bez komunii życia z Maryją nie damy rady się uświęcić.
Maria, gratia plena.
W komunii z nią człowiek jest bezpieczny.
Maria, gratia plena.
Jest pod jej ochroną.
Maria, gratia plena.
Ona jest największym skrótem w drodze do Pana Jezusa, do Boga. A my, kiedy prowadzimy innych do Matki Bożej, pomagamy im się zbawić. Wielkim szczęściem, wielkim darem, wielką łaską jest odkryć ukrytą Matkę.
Wielkim skarbem jest wejść do jej niepokalanego serca, kiedy zalew zła nadciąga z każdej strony, kiedy trudno nie upaść i nie zostać oblepionym światowym błotem. Sama bowiem przeszła przez próby wiary, nie marnując przy tym żadnej łaski. Posłuszna w każdej próbie, pełna wdzięczności, cierpliwości, godności, bez grzechu, nieprzystępna dla pokus, do końca oddana woli Boga. Pan Jezus chce się Tobą posłużyć, aby ludzie mnie lepiej poznali i pokochali. Tak powiedziała Matka Boża w Fatimie, również i do Ciebie. Jak Pan Jezus mógłby się nami posłużyć? Nami, tym pyłkiem na wietrze, który dzisiaj leci tam, a jutro zrezygnowany opada na ziemię. Nami, których serca wypełnione śmieciami duszą łaski Boga. Sercami podobnymi bardziej do jaskini zbójców, pogorzeliska, schroniska dla niegodziwości, niż skarbca dla łask, dla którego zostały stworzone. Serca wypalone, wypełnione śmieciami, stają się pustynią i spragnione umierają. Człowiek jeszcze wprawdzie chodzi, niby się śmieje, coś tam jeszcze mówi, ale jest już tylko szkieletem, karykaturą samego siebie, cieniem.
Magnificat, anima mea Dominum.
Maryja więc oddaje nam swoje serce, ale wciąż zbyt wielu ludzi jej serca nie zna, nie kocha, nie chce.
In Deo salutari
A Pan Jezus chce posłużyć się nami, aby ludzie Jego matkę poznali i pokochali. On wie, że ona najpewniej zaprowadzi nas do Niego. Maryja szuka więc tych wszystkich, którzy ją poznali i pragną zostać w jej rękach, jej narzędziami, a ona będzie ogrodniczką, rzeźbiarką, malarką.
Mamy stać się długopisem, ona będzie pisarzem. Pędzlem ona namaluje najpiękniejsze obrazy. Mamy być nawet miotłami do wymiatania śmieci, ustami, przez które ona będzie prowadzić nasze słowa, dłutem, za które ona będzie trzymać, rzeźbiąc nasze życie na chwałę Pana Boga.
Et sanctum
Nie narzuca się nikomu, jest dyskretna. Szuka rycerzy, którzy z własnej woli wezmą od niej łuk i strzały. Zgodzą się być jej ramionami. Namierzą serca, które o Bogu zapomniały, i skruszą strzałami ich twarde ściany. Otworzą w nich szczeliny, kanały, w które ona będzie mogła wlać strumień łask wody żywej, aby przemienić popiół wyschniętych serc w urodzajną glebę.
Ave Maria.
Modlitwa jest wyśmienitą strzałą, cudownym orężem i chociaż nasze modlitwy są tak często rozproszone i nijakie, kiedy tylko poprosimy naszą Matkę, aby przy nas była, stała, ona modlitwy, poronione płody naszych wypocin, przemieni, pozbiera i zaniesie jako najpiękniejsze kwiaty przed tron samego Pana Boga.
Gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus.
Niepokalane poczęcie, a w nim niepokalane serce, nieskazitelne, niezabrudzone, bez skazy, bezgrzeszne, nieskalane żadną nieszlachetną myślą, kryształowe w cnocie, bijące w rytmie serca Boga.
In Deo salutari
Maryja
Quia respexit humilitatem ancillae suae.
oddaje nam swoje serce, abyśmy do Niego biegli, do Niego się uciekali i szukali w Nim schronienia. Każdy jej krok, myśl, każdy odgłos serca wzbogaca ją w nowe łaski, którymi ona pragnie obdarować nas stworzenie niewdzięczne i w swojej wierze niedoskonałe. A jak powiedział święty Maksymilian Kolbe, każda łaska przechodzi na duszę z rąk pośredniczki wszelkich łask i nie ma chwili, w której by coraz to nowe łaski nie spływały na każdą duszę. Łaski oświecenia umysłu, wzmocnienia woli, zachęty do dobrego, łaski zwyczajne i nadzwyczajne, łaski dotyczące bezpośrednio życia doczesnego i uświęcenia duszy. Serce Niepokalanej staje się modelem serc, z jej serca płynie nieprzerwany strumień łask, które przenikają nasze myśli, słowa i czyny, najgłębsze zakątki naszych dusz, najgłębsze tajniki, najważniejsze decyzje, tak jak i zwykły tryb codziennego życia. Jej zawdzięczamy nasze istnienie, nasz chrzest, nasze nawrócenie, nasze powołanie i wszystko, zupełnie wszystkie łaski, czy nam znane, czy nie. Jej serce, skarbnica wszystkich łask, jest w istocie w centrum naszego życia. Matka Boża powiedziała w Fatimie, że Pan Bóg pragnie ustanowić nabożeństwo do jej niepokalanego serca, a każdemu, kto je przyjmie, obiecała zbawienie. Co więcej, obiecała, że te dusze będą miłe Bogu, jak kwiaty umieszczone przez nią dla ozdoby Jego tronu. Nabożeństwo do niepokalanego serca Maryi jest więc szczególnym nabożeństwem, dzięki któremu można być zbawionym i cieszyć się miejscem w niebie przy samym tronie Boga. Miejscu przeznaczonym dla największych świętych, dla męczenników za wiarę katolicką.
Wielkie więc obietnice związane są z tym nabożeństwem. Przeogromne, najważniejsze. Smuci więc tym bardziej, że nie tylko masoni, protestanci, wszelkiego rodzaju ateiści, ale nawet sam posoborowy Kościół katolicki chce Matkę Bożą ukryć, pozbawić korony. Obojętnieje się na nią i z coraz większym wstydem się o niej mówi. Na ogłoszeniach podczas mszy świętej wprawdzie wspomina się o pierwszym czwartku miesiąca, ale jakże często na pierwszym piątku ogłoszenia się już kończą. Bardzo smutne. Ile to muszą się nabiegać za proboszczami nieliczni w sumie wierni, aby doprosić się o nabożeństwo do jej niepokalanego serca, o które sama Matka Święta prosiła. Jak to jest, że nabożeństwo, które jest naszą ostatnią szansą, ostatnim ratunkiem, sami kapłani katoliccy po macoszemu traktują? A przeważająca większość wiernych nic o tym nabożeństwie nawet nie wie. Są za to modły, a jakże, o wspólnotę chrześcijan, modlitwy ekumeniczne, czyli modlitwy o kompromis z heretykami. A ponieważ Maryja nie jest ekumeniczna, dlatego w posoborowym kościele Matki Bożej się nie chce. Najświętsza Matka staje się problemem dla samych katolików. Za mało jest Maryi, albo nawet wcale już jej nie ma tam, gdzie ekumenizm, czyli grzech przeciwko miłości, się rozpowszechnił. W której parafii kapłanom zginają się jeszcze kolana i razem z wiernymi w sułtannie odmawiają różaniec. W której w pierwszą sobotę miesiąca jest nabożeństwo do niepokalanego serca Matki Bożej. Upomnij się o pierwszosobotnie nabożeństwo, a przekonasz się, że nie jest to wcale takie łatwe.
Bez wstawiennictwa Matki Bożej, pośredniczce wszelkich łask, bez jej pomocy, jakkolwiek byśmy się wytężali, starali, podnosili wszelkie ciężary, nawiosłujemy się tylko i namachamy. Na koniec opadniemy z sił wyczerpani, a owoce naszych zabiegów okażą się albo zgniłe, albo niedojrzałe. Wyje diabeł, któremu czas się kończy. Szaleje nawałnica, burza, sztorm, a w morzu nikczemności toniemy, my rozbitkowie. Ale jest jeszcze nadzieja.
Sanctam Catholicam et Apostolicam Ecclesiam, confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum.
Możemy się jeszcze schronić w niezatapialnej łodzi, jaką jest niepokalane serce naszej Matki. Arce na czasy ostateczne. A kto się w tym sercu nie schowa, ten zginie. Jak wszyscy ci, którzy do Arki Noego podczas potopu nie weszli. Serce Maryi, źródło ratunku, uchroni nas przed falami zgorszeń, demoralizacji, potopem zwątpienia, przed wilkami w owczej skórze, przed dramatem piekła.
Mater Christi, ora pro nobis. Mater Ecclesiae, ora pro nobis. Mater Divinae Gratiae, ora pro nobis.
Sami nic bowiem nie możemy i nic nie potrafimy.
Niepokalane serce jest dla nas największą pociechą, ucieczką, najwspanialszym darem, naszą nadzieją. Bo jak powiedziała Matka Boża w Fatimie, moje niepokalane serce na koniec zatriumfuje. A skoro tak powiedziała Matka Boża, to tak będzie.
Salve Felix Virgo puerpera, nam qui sedet in Patris dextera, caelum regens terram et aethera, intra tua se clasit misera, O Maria.